Dawajcie, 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 dawajcie.
Leży jeden.
Super, dawajcie. Biegnijmy, pomóżmy naszym, dawajcie, Kurwa.
Drugi leży.
Jazda, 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 jalla, jalla, jalla.
Trzecia pusta, no
Trzeci leży.
Szeroko, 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 chłopaki, szeroko.
Czwarty leży.
Nie pozwolę.
Desant robimy? Biegajcie.
Leży jeden.
Poczekajcie, z drugiej strony wbiję.
Enemy są.
Droga, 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 help.
Leży kierowca sportówki, sportówki kierowca leży.
Witaj.
Jeszcze druga sportówka.
Leży drugi.
Play Spike'a.
Kurwa, misem,
Ja pienie.
Leży jeden.
Pienie. Spike. Spike, ty kurwo.
Nie no, leży jeden bez kitu czy nie? Brawo.
Leży drugi.
Pierdolili się na mnie.
Leży dru- trzeci. O kurwa, do wody wpadam. Elu.
Leży drugi.
Ja dobijam Humvee.
Leży jeden.
Dobijam im Humvee.
Leży jeden.
Ej, chłop plecy, neiv, cof.
Leży.
Jeden.
Drugi leży.
Nice.
Kurwa, zajebałem się.
Żura, żura.
Siadam i...
Leży jeden.
Prawej, prawo, szeroko.
Wzięliśmy plec.
Oni na plecach leżą tam chyba autem.
O kurwa.
Leży jeden. Leży drugi.
Brawo,
Kurwa, ale bomby.
Leży.
Super, super, las.
Leży jeden.
Ostatni. No dobra, posz.
Dobra, git. Do przodu.
Wiem,
Nie wiem, ich sportówka nas podcinała, ja woda nie mogę zrobić.
Dwie są tam, dwie są, dwie są, dwie są. Na, na tym
Ich spaka na plecach.
Gdzie jedzie?
Naiv zabił sportówkę jedną jakby co.
Zajebiście.
Sorry, sorry.
Nam... Nam idzie
Odpalenia znowu dostał.
Ja
Kurwa, nasze auto na plecach, chodźcie wy.
Leży jeden.
Chodźcie wy, wsiądź na tej wyspie.
Leży drugi.
Brawo, Neiv.
Podjeżdżajcie ich. Leży trzeci.
Gramy krzaki czy co?
Krzaki
Chyba.
Leży jeden. Leży jeden.
Leży czwarty.
Leży drugi.
Chodźcie koniec wszyscy.
Leży jeden.
Trzeci?
Leży drugi.
Wszyscy?
Trzy. Leży jeden.
I oni do tyłu biegną, chodźcie lewo, chodźcie lewo.
Leży drugi.
Dobra.
Drugi leży, drugi leży.
Trzeci leży, leży trzeci. Leży jeden.
Trzeci leży.
Nice.
Leży jeden jak coś.
Nice. Idę do ciebie. Oni są przy tych torach.
Przeskocz do mnie.
O, wysiadł ten z jednego auta. Mamy jeszcze od drogi.
Drugi leży.
Nice.
Gdzie wysiadł?
No.
Trzeci leży.
Nice.